Witek przyjechał do nas dokładnie 10 kwietnia. Wtedy zobaczyliśmy go po raz pierwszy. Witka znaleźliśmy dzięki Facebookowi. Nasza przyjaciółka umieściła na Facebooku ogłoszenie, że schronisko na warszawskim Paluchu poszukuje domów tymczasowych do opieki nad zwierzętami. W czasie pandemii koronawirusa schronisko jest zamknięte i wolontariusze i wolontariuszki nie mogą przychodzić, żeby wychodzić z psami na spacer. W związku z czym pomyśleliśmy, że ponieważ my też nie możemy wychodzić, że to jest dobry czas, żeby pomóc i też, żeby sprawdzić się jako opiekunowie dla psa. I postanowiliśmy odpowiedzieć na to ogłoszenie.
No i odezwała się do nas koordynatorka wolontariuszy z Palucha, która sama też jest wolontariuszką. Przeprowadziła z nami krótki wywiad i wysłała nam 4 propozycje psów dostosowane do naszego mieszkania i do tego w ogóle, gdzie mieszkamy. Niestety żadnego z tych psów nie mogliśmy zobaczyć. Musieliśmy podjąć decyzję tylko i wyłącznie na podstawie zdjęć i opisu z internetu. Oczywiście pierwszy odruch był taki, że no trudno wybrać i każdemu by chciało się pomóc, ale stwierdziliśmy, że skoro pomagamy, to pomagamy już na całego i zdecydowaliśmy, że bierzemy naszego niewidomego Witka.
Jesteśmy ze sobą już prawie 18 lat i przez te wszystkie lata mieliśmy naprawdę sporo zwierząt w domu, ale nigdy nie mieliśmy psa, bo jakoś było dużo obaw, czy na pewno podołamy i na pewno będziemy dobrymi opiekunami dla psa. Ja miałem sporo wątpliwości.
No ja też, ale okazało się, że mniej więcej po 2 tygodniach opieki tymczasowej dajemy radę, Witek z nami daje radę i że właściwie stwierdziliśmy, Witka już nie oddajemy nikomu.
Tak jest. Nasz proces adopcyjny przebiegał w dość nietypowych warunkach. Przez koronawirusa wszystko odbywało się zdalnie. Najpierw wypełniliśmy ankietę adopcyjną, potem w rozmowie telefonicznej zostaliśmy dokładnie przepytani przez osobę ze schroniska, a po otrzymaniu akceptacji mailem otrzymaliśmy wszystkie dokumenty adopcyjne, podpisaliśmy je, odesłaliśmy, no i od tej pory Witek był nasz.
Zmieniło się bardzo dużo dzięki Witkowi w naszym życiu i w naszym domu. Mamy bardzo dużo energii, mamy bardzo dużo zabawy, no i mamy bardzo dużo przytulania.
No, w nocy ktoś po nas skacze, cały czas się plącze pod nogami, podaje łapę, jak chce jeść, wyje do karetki, która przejeżdża gdzieś tam za oknem. Dużo rzeczy, których do tej pory nie mieliśmy.
No musieliśmy też trochę poprzestawiać nasz plan dnia, trochę poprzestawiać meble w mieszkaniu, no i zaakceptować znowu mięso w lodówce.
Jeśli myślicie o adopcji psa, to gorąco Was do tego namawiamy. Jeśli macie możliwości i chcecie jakiemuś zwierzakowi okazać odrobinę miłości, to nie zastanawiajcie się i odważcie się. W schroniskach są wolontariusze i wolontariuszki, którzy na pewno Wam pomogą i doradzą. Wiadomo, że będą jakieś trudne momenty, ale dobrze dobrany zwierzak to mnóstwo radości i naprawdę warto. Witek ma jakieś 5 lat, jest w nim dużo z dorosłego psa, ale także całkiem sporo szczeniaczka. Jest przyjacielski, ufny i towarzyski, bardzo lubi ludzi i przytulanie.
Lubi dużo jeść.
Uwielbia ganiać za piłką.
No i głośno szczeka.
Szybko biega,
Nie boi się wody.
nie widzi.
No, niestety ma lęk separacyjny, nad którym pracujemy.
No i chyba nas już bardzo kocha.
Bardzo kocha.
A my jego.